O, idę, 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 o, idę, o, wiedziałem! Wiedziałem, że mi moje miejsce zajmie. To jest moje miejsce na działce. Tu wszyscy wiedzą, że ja tu zawsze siadam, jak wracam z działeczki na tym przystanku. Nie udawaj, że nie słyszysz, kurwiszonie. Bezczelna gówniara. Kiedyś dzieci takie nie były. A to usiądzie takie, słucha muzyki i starszego nie puści. Nie udawaj, że nie słyszysz, ty. Na bank na pewno gimnazjum nawet nie skończyłaś, tumanie jeden, ty. Zobaczysz, skończysz jako prostytutka. Już bym cię brał, tylko drobnych nie mam, ty. Ty tempa nic nie warta, dzido.
Chce pan usiąść?
O, bardzo chętnie, jaka grzeczna dziewczynka, bo... Mój Boże, jaka pani jest kulturalna, jaka ta młodzież w Sopocie jest wychowana. Przez mewy chyba, ale...
No?
A panienka też czeka na siódemkę, na autobus?
Nie, ja na ósemkę, tak?
A, no to se panienka poczeka, bo ósemka tędy nie jeździ.
No jak nie jeździ, jak jeździ, tak? Przecież sprawdzałam rozkład w internecie, a jak coś jest w internecie, no to jeździ, tak?
A. A, no to może w internecie jeździ, ale tędy nie pojedzie.
A, bo tu nie ma Wi-Fi?
Nie ma, Fifi jeszcze podlewa na działce. Ósemka tędy nie jeździ, bo jest objazd przez Piłsudskiego, bo na Kościuszki jest remont.
O M G, lol, W T F.
Jezus Mario, Matko Bosko Parczeska, co się panience dzieje? Panienka ma jakiś, jakiś wylew?
Boż!
Boż, czyli wiertarka, czyli udar, udar panienka. Dzwonić po pogotowie, ijo, ijo, brum, brum.
Nie, gościu, ja po prostu chcę jechać do centrum, tak, żeby nie siedzieć na tych obrzeżach.
No, a, a, a co się panience nie podoba na obrzeżach?
No bo, gościu, w centrum coś się dzieje, tak? Ja nie chcę spędzić życia jak ci smutni ludzie na działkach.
A proszę mnie nie obrażać, tak się składa, że ja z działeczki wracam.
A to sorry, nie? No wiesz, każdy ma swoje hobby, tak? Ja na przykład lubię sobie pojechać do centrum i się spotować w różnych miejscach.
Ja się lubię spocić na działce.
No spoko, no. Pan lubi grzebać w gnoju? Każdy robi to, do czego się nadaje.
Ale proszę mnie nie obrażać, panienko. No, nawożenie to jest bardzo ważna rzecz na działce, ale to nie znaczy, że ja się tylko nadaję do gnoju, no panienko.
A proszę mnie nie obrażać.
To.
A jaką ja dla pana jestem panienką?
A ma panienka męża?
Nie pana sprawa, że nie mam.
No to jest panienka panienką.
Proszę mnie nie obrażać, tak? Jestem silną, niezależną, samodzielną kobietą należącą do Karola.
O, jest. Feministka z koziej dupy się znalazła.
Wypraszam sobie, ja nie jestem z koziej dupy, ja jestem z Wejherowa.
Co? O!
O.
Ho, ho, ho. To się o dwa kilometry pomyliłem.
Przepraszam, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, jechała już piętnastka?
Czego mordę drzesz, owsiaku jeden? Chcesz, żeby mogł?
Przepraszam, myślałem, że pan starszy, to pan nie dosłyszy.
A proszę mnie nie obrażać, ja mam dopiero trzydzieści dziewięć lat. Tylko z działeczki wracam, a tam inaczej czas leci. <laughs>
No właśnie, bo tu wszędzie działki, no to, to myślałem, że pan emeryt.
Bezczelny, emeryta od rencisty nie odróżnia. Ja mam rentę, bo mi w osiemdziesiątym piątym ucięło kawałek. Nie będziesz mi w gacie zaglądał, zboczeńcu.
To jechała już ta piętnastka.
Nie wiem, nie patrzyłem. Tej pytaj.
Przepraszam panią bardzo, jechała już piętnastka?
Nie wiem, gościu, ja czekam na ósemkę, bo siódemka nie jeździ, bo nie ma internetu.
No. Czego nie rozumiesz?
O, w tym kraju to się chyba nigdy nic nie zmieni.
A co ci się nie podoba w naszym polskim kraju?
A wszystko mi się bardzo podoba, tylko wie pan co, ja jeżdżę z takim programem Erasmus po całej Europie i tam, tam to wszystko wygląda inaczej.
No. No. A my to niby co? Sto lat za murzynami z Białorusi, co?
No proszę nie mówić murzyn.
A czemu nie? Wolność słowa jest. Murzyn.
Proszę nie mówić murzyn.
Dwa murzyny.
Proszę nie mówić murzyn.
Rodzina murzynów, w tym pies murzyn, czarny też.
Proszę nie mówić murzyn.
Cała wioska murzynów. Mam lepsze, Nigeria.
Proszę nie mówić murzyn, bo to obraża moją wrażliwość nacyjną.
Co obraża?
Wrażliwość nacyjną.
Matko Boska, ja też to mam?
Tak.
To chyba nawet wiem gdzie. Nie będę wstawał, bo mi wypadnie.
Proszę, proszę nie mówić murzyn, bo my jako ludzie w ogóle wszyscy pochodzimy z Afryki, więc w jakimś procencie pan też jest czarnoskóry.
O, to pewnie dlatego mam tyle pieprzyków. <laughs> A wokół tej pani latają muchy, głównie wokół butów, więc to są muchy C C C. <laughs> A jedna jest z Niemiec, taka chciwa, i lata i mówi daj szmal, daj szmal, daj szmal.
Mm. Proszę mnie nie obrażać, tak? Ja nie jestem murzynką, tak? Ja się po prostu nie umyłam, tak? Ja się chciałam zespotować w łazience, ale była zajęta, tak?
O, a jak robi zegar?
Tik tak, tak. Tik tak, tak.
Patrz, teraz zawieszę system. Pa. A elektroniczny? O, już Windows jest.